Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania różnic w drzewie genealogicznym, a nie wielopokoleniowym, jak powiedziałam ostatnio. Mamy poniedziałek. Nasz Aleksander działał sobie trochę w ogrodzie i w okolicy, dzięki czemu ma kolejny poziom aspiracji botanika zaliczone. Ma już trzeci na czwarty poziom. Jak to? O nie to. Jak to tam jeszcze zostało? Aha, na ostatnim poziomie jest teraz. 10. poziom umiejętności ogrodnictwa, krowokwiat i wyewoluuj 10 wspaniałych roślin. Co zaraz sobie uczynimy. Nasz Aleksander właśnie sobie tutaj działa w tym ogrodzie. Chciałam jeszcze zaszczepić pewną roślinę szczepem, a nie szczepionką. Nie mogłam odpowiedzieć na ten komentarz, ale jasne, że tak, przecież to są szczepy, a nie szczepionki. Więc jeśli będę się myliła i mówiła cały czas szczepionki, to bardzo przepraszam. <laughs> Różany lilie, ale jeszcze nie możemy tego szczepić. <laughs> Nie możemy tego połączyć z lilią. Nie, to jest lilia, nie możemy tego połączyć z lwią paszczą, żeby nam powstała orchidea, z tego co pamiętam. I krowokwiat. Krowokwiat już tam się tam gdzieś tworzy, więc nie powinno być większego problemu. Jeszcze zbierzemy sobie cały plon. I ty musisz się ogarnąć, bo ty wstałeś dosyć wcześnie od razu do ogrodu, więc skorzystasz. Weźmiesz sobie prysznic jak zawsze rano oraz sobie coś zjesz. Wczoraj wieczorem robiłeś jakieś rybne taco, więc możesz sobie wziąć porcyjkę. Wczoraj nie zjadłeś. I moi drodzy, moi drodzy, cóż zdecydowaliście, z kim powinien się Aleksander umówić na randkę, mimo że głosy były w miarę podzielone, to jednak przeważała Cameron. Cameron, czyli ta urocza brunetka, bardziej swojska, faktycznie z wyglądu wygląda bardziej swojsko, bardziej wiejsko, bardziej wizualnie może pasuje do Aleksandra, czy charakterem, tego nie wiadomo w sumie. Oboje lubią przyrodę, więc rozmnożymy sobie żabę. Więc może coś z tego wyniknąć, może coś z tego będzie. Możemy później posprzedawać jeszcze rośliny, mamy już całkiem sporo pieniędzy. Myślę, że po tym odcinku wyremontuję może kuchnię. O, przydałby się remont kuchni, ma takie stare sprzęty, więc może na to się zdecyduję, na to się skuszę. I dzisiaj weźmiemy na randkę Cameron. Myślę, że pójdziemy gdzieś do restauracji. Mam taką fajną małą knajpkę z galerii. Później Wam pokażę. Oczywiście wszystkie nazwy i autorów będą w opisie, żeby nie było już pytań, bo bardzo często pytacie, gdzie, skąd jest, na przykład, nie wiem, skąd jest hotel i tak dalej. Słuchajcie, prawie wszystkie budynki, które tutaj są, są pobrane z galerii, chyba że są takie klocki jak tutaj, tego typu domy, to wtedy ja je sama budowałam, ale zazwyczaj pobieram po prostu budynki z galerii, bo ludzie robią to ładniej ode mnie.
Więc wykorzystuję ich zdolności i to, że chcą udostępniać swoje prace. Za darmo nawet. <laughs> Dobra, Aleksander sobie zje i zobaczymy, co tam dalej będzie robił. Aha, będzie ewoluował roślinę, bo tutaj widzę, że coś miga. I kupimy mu stół pewnie do jadalni, bo z tego co widzę, to on bardzo przy tej lodówce lubi siedzieć. Aha, i jeszcze coś chciałam powiedzieć, będę bardzo często zapisywała grę, bo gdyby coś mi się zawiesiło, no to wtedy nic nie stracę, więc nie będę żałować, nie? Po prostu zaczniemy nadal. No, zbierz cały plon. Cały czas coś innego rośnie i on nigdy nie może tego plonu całego naraz zebrać. Lilia, Lilia, a nie mamy lwiej paszczy sadzonki. Dlaczego? Przecież była. Stokrotki różane. Czy ja miałam poczekać na lwią paszczę? Coś pamiętam, że coś było nie tak, ale ja to robiłam poza nagraniem i teraz nie wiem, o co w tym chodziło, że miałam jakiś plan, bo coś mi nie pasowało. Wydaje mi się, że nie mogłam pobrać sadzonki lwiej paszczy i chciałam się po nią wybrać. Ale nie, mogę pobrać sadzonkę, to proszę, zrób to Aleksandrze, ale Aleksandrze. I zaraz tutaj porobimy te szczepy naszych roślin, bo chciałabym coraz bardziej zapełniać ten nasz ogród. I właśnie a propos jeszcze tego wyzwania, tego zadania naszego w tym pokoleniu, żeby mieć wszystkie rośliny w ogrodzie. Nie wiem, czy chcę mieć wszystkie rośliny w ogrodzie, ale moim celem jest to, żeby, kochani, zaraz tylko muszę to znaleźć, o właśnie, żebyśmy mieli tu, gdzie to są, ogrodnictwo, żebyśmy mieli po prostu wszystkie rośliny znalezione tutaj. Chciałabym, co to jest? Jeszcze nie wiem. Chciałabym po prostu, żebyśmy mieli tutaj wszystkie rośliny, całą tę kolekcję zgarniętą, że tak powiem. Po prostu chcę mieć pełną kolekcję roślin i wtedy mogę uznać, że zadanie ogrodnictwa tego całego ogrodu zostało
Uncas.
wykonane, no bo jednak wszystkie rośliny zebrał. A nie wiem, czy koniecznie chcę mieć po prostu wszystkie rośliny w ogrodzie, bo mogę mieć inną wizję, prawda? Na grę nie muszę się aż tak bardzo sztywno trzymać zasad. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Jeszcze nie wiem. Tak, wiem, bardzo często mówię, zobaczymy, zobaczymy. Coś ci tutaj się tak baguje od tych papci? Nie wiem. Bo te portki tam ktoś nosił często i nigdy, znaczy moi simowie, i nigdy nie było większych problemów. A ty tutaj, a którędy ty leziesz? Tędy tu, a to tak idzie dumnie. Tych dzieciaków jest tyle w tym <laughs> mieście, tyle się narodziło. Pobrałeś, to wiesz co, zbierz proszę plon tutaj również.
A co? Zawsze troszeczkę dyszka do przodu, prawda? Dyszka do przodu. Chory będziesz. Dyszka do przodu, każda dyszka w naszej sytuacji jak na razie się liczy. Musimy zdobywać pieniądze na ewentualny remont domu i w ogóle na życie. A innego sposobu w tym pokoleniu jak ogrodnictwo nie ma. Gdzie była ta lilia? Tutaj lilia, szczep. Hej. Bo ja nie mogłam czegoś zaszczepić. Wtedy tak i było znowu to samo, kurczę. A gdzie ja mam... O! No proszę. A gdzie ja mam lwią paszczę? Lwią paszczę miałam chyba tam, gdzie krowokwiaty, nie? Smoczy owoc, truskawka winogrona, winogrona, ziemniak. A gdzieś miałam jeszcze do krowokwiatu. Szpinak, kurczę, strelicja królewska, lilia, nie wiem. Spróbuj szczepić tutaj, bo to wiem, że to jest nasza szczepionka. A szczep, <laughs> przepraszam, i o tym mówiłam. Ach, ty już tutaj zebrałeś, tak? I tu już obumarło. A to co to jest? Lwia paszcza. Wiesz co, za lwią paszczę jeszcze tutaj sobie posadzimy może. Gdzie masz tę lwię paszczę? Tutaj jest lwia paszcza. O, i tak go odrzuciło. Widzieliście to? Spróbujmy jeszcze raz. I co, udało się? I widzicie, i się nie udało. Dlatego zasiejemy sobie lwią paszczę osobno. I później połączymy to razem z lilią i będziemy mieć orchideę. I podlej, kochany mój.
Who's McGruff?
Ty czujesz się świetnie, troszeczkę może zabawy ci brakuje, ale nie dużo. To podlejesz swoje roślinki. Kto tutaj tak biegnie? Czy to jest listonosz? Właśnie. Chyba będą rachunki pierwsze do opłacenia. Tak jest. Ale niewielkie, stać nas na rachunki, więc ze spokojem możemy sobie je opłacić. I później możemy obejrzeć sobie coś w telewizji, albo wiesz co, może poczytasz książkę, albo na kompa chodź. A co? <laughs> To krzesło jest takie brzydkie, okropne. Ale to tylko potwierdza fakt, że brakuje tutaj babskiej ręki <laughs> i Aleksander nie bardzo sobie radzi z urządzaniem domu. No widać to zdecydowanie. Możesz sobie w sieci na przykład coś porobić. Społeczne. Chciałabym, żeby... Czy nie możesz o ogrodnictwie sobie... O właśnie, pogłębia wiedzę o ogrodnictwie.
Niech ma. Może zabawa wtedy też mu wzrośnie, to byłoby fajnie. Więc zobaczymy. Dobra, wszystkie roślinki są podlane. Oj, będzie można ewoluować jeszcze, ale to później troszeczkę. O, zabawa mu wzrasta. Wiedza mu wzrasta może. <laughs> Dwie pieczenie na jednym ogniu, jak najbardziej spoko. Cecha samotnik. Aha, bo ktoś tam, koło kogoś tam przyszedłeś, tak? I to ci nie pasuje. No dobrze. Też tak można. Jest 11:29. Ej, ona pracuje chyba, nie? Cameron. Do której ona? Do 17 jako policjantka. Jak z nami będzie, no to będzie musiała rzucić tę pracę. Na razie nie możemy jej tego zabronić. I moi drodzy, oni będą mieszkać osobno aż do ślubu. Tak postanowiłam, to będzie dość konserwatywna, tradycyjna rodzina. Zaprosimy ją więc na kolację po 17, kiedy skończę robotę. Myślę, że byłaby wtedy głodna i chętnie sobie coś skubnie. Pogłębiona wiedza o ogrodnictwie. Aleksander może jeszcze lepsze rezultaty osiągnąć. No to spoko, słuchaj, miałeś coś ewoluować, nie? Gdzieś tam było ewoluuj. Tu jest ewoluuj. Tu już nam coś rośnie, szybko. Nawieś, może mów do rośliny. Tak, ja wiem, że bardzo dużo czasu spędzam tutaj w tym ogrodzie, ale to jest w sumie główny cel tego wyzwania, jeden z głównych z tych pierwszych, prawda, czyli ogrodnictwo. Więc dopóki jest sam, no to nie mam wam za bardzo co innego pokazywać, no bo on cały czas prawie siedzi w ogrodzie. O, 7. poziom. To jest jego zadanie. Co to jest? Ja mam tutaj plusik na swojej karteczce postawiony przy krowokwiecie. O, smoczy owoc i lwia paszcza. Gdzie jest ten smoczy owoc? Smoczy owoc. No ja to chyba szczepiałam z czymś. Lwia paszcza to jak
Fame. Fempty Swipik.
urośnie, to wtedy po prostu damy tej naszej, tego naszemu smoczemu owocowi szczep z lwiej paszczy.
Dimash. Benfaham.
Powstanie nam wtedy krowokwiat, który będziemy mogli sobie wyhodować. Ze spokojem, mamy czas, nie musimy się aż tak bardzo spieszyć. Jeszcze ma 2 tygodnie do zmiany grupy wiekowej, więc ze spokojem zdążymy. Myślę, że ślub, <laughs> już myślę o ślubie, nie tak szybko, będzie za 3, 4 może odcinki. Zobaczymy, no bo znowu zobaczymy, tak wiem. No bo nie chciałabym, żeby to było tak też bardzo szybko, żeby dzisiaj pójdę na randkę, oświadczy się i może następnym razem już ślub. Chciałabym, żeby chwilkę pochodzili, wiecie, dwa odcinki dziewczyna, później z odcinek może narzeczeństwa i dopiero później ślub i dzieci. Tak w miarę, żeby było po kolei. Właśnie taka typowa konserwa to <laughs> będzie. Mamy czas, mój drogi, to są dzwonki. Wykop więc skałki. O, i żabkę możesz poszukać. Najpierw idź na żabę, a gdzie jest skała? Dlaczego skała <laughs> zniknęła?
Tu są grzyby, grzybów już nie chcę więcej, bo one są mało warte tutaj. Dzwonki też nie chcę dzwonków. Wolałabym co innego. Tu może spróbuj stąd pobrać sadzonkę, co? Może tutaj się uda. I też szukasz sobie żabki. Coś mu się stało. Resetuj obiad. Hej! Co ci się stało? Aleksander? Aleksander? Hej, co mu się stało? Co mu się stało, ludzie? Spróbujemy modyfikować. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra. Nie wiem, czy ja pokazywałam w ogóle Aleksandra w kasie, więc nadrobię przy okazji zaległości. Tak wygląda z twarzy. Taki chłopaczek troszeczkę, nie? Nie taki mężczyzna, ale taki chłopaczek. Tu ma strój imprezowy, ma dwa stroje imprezowe. Piżama, sportowe, oficjalne, a codzienne widzieliście chyba, mi się tak wydaje. No i jeszcze do pływania. Więc zobaczymy teraz, może już go odblokowało. Mam taką nadzieję, no nie mam pojęcia, co się stało z tym naszym Aleksandrem. A jak nie, to wyjdę może na główną mapę. Może coś wrzucę do miasta. O, jest już, odblokowałeś się, kochanie. Wróciłeś do nas, wróciłeś. Bardzo mnie to cieszy i ulżyło mi. Zapiszę sobie, wiecie? Na wszelki wypadek teraz, bo gdyby mi się coś zawiesiło, no to będzie żadna prawie strata. Tak, wiem, że mieliśmy iść tam po żabę, ale chodźmy tutaj na razie. Idziesz, kochany, czy znowu się zawiesiłeś? Dlaczego ty idziesz tędy? Przecież tam masz uliczkę specjalnie dla ciebie. Chodź trochę szybciej, tutaj ci przyspieszę, nie ma za czym czekać. No tam Caliente, jedna z Caliente biegnie sobie. Za 160 możemy sprzedać. Później sobie posprzedajemy jeszcze te żabki, resztę. Wiesz co? I jeszcze masz chwilę czasu, zanim ta nasza... No jakiej tam? Cameron. Cameron wróci z pracy, no to chodź jeszcze tutaj sobie coś pozbieraj, wykop skałkę i będziesz wracał do domu. Chciałabym, żebyś się troszeczkę przygotował. Wiecie, poszedł do lustra, umył zęby. <laughs> Myślę, że mu się to przyda przed randką. Nie wiem, co tam będzie się między nimi działo, ale warto się jednak przygotować. Mamy znowu nową żabkę. Pokaż ją, bo ja jej nie widziałam. Ja nigdy tych żab nie zbieram.
Ooh, sporty.
Surfująca żaba ziemna za stówkę. Całkiem spoko. I ja widziałam, że ty zaczynasz być chory. No właśnie, zatkany nos. Nie możesz być przeziębiony, nie możesz mieć dundli pod nosem. Weź proszę lekarstwo, a mapę sprzedamy. I właśnie w naszym mieście pojawiła się apteka, słuchajcie. I możemy tam kiedyś się wybrać i zobaczymy, co tam jest. Możemy kupić tam lekarstwa. Chciałabym, żeby on kupował lekarstwa stacjonarnie, a nie przez komputer. Taka, wiecie, jeszcze trochę konserwa, jeśli chodzi o tego typu sprawy. Chodź, umyj zęby. Skorzystaj sobie, tak żebyś później nie musiał łazić do toalety. Zjeść nie jest, no bo będziesz jadł. I później możesz sobie pooglądać trochę telewizję. Słuchajcie, mamy godzinę 17:10. Cameron wróciła już z pracy, dlatego zapiszę sobie najpierw. Tak wiecie, w razie czego, ja wiem, że może nie wszystkim to się podobać, ale zrozumcie mnie. Wezwijmy najpierw Jasmine, a później zaprosimy na randkę. Gdzie tu jest coś takiego? Bla, bla, bla. Okej, dobrze, Jasmine, zaraz jeszcze za tobą poczekam. Cameron tutaj, zaproś, a nie mogę jej zaprosić na randkę, hej. Chyba że ją zaprosimy do nas i później ją weźmiemy na randkę. Premia do budowania związków. Chodź, Aleksandrze. Podejdź do Jasmine i poproś o tydzień premii.
Knock Flova? Yeah, Flazit.
Tak jest, proszę bardzo. Jest super.
Ooh, boy.
Okej, dostał, tak, bo ma gdzieś ten nastrójnik powinien być. No właśnie, towarzyski nastrój. No to bierzemy, może nie możemy jej na randkę zaprosić, bo nie mamy z nią romantycznych interakcji, co? Zaprośmy ją więc do nas. Niech do nas Cameron przyjdzie i zobaczymy, co da się zrobić między nimi. Czy da się nią zaprosić na randkę. Jeśli nie, no to wtedy po prostu pójdziemy na jakąś kolację i pobudujemy. Jasmin, ale ty już zrobiłaś, co miałaś zrobić. Tu jest Cameron. Chodź proszę, obejmij ją przyjaźnie i romantyczne... Pochwal jej wygląd. Patrzcie, sama sobie weszła. No w ogóle jest pierwszy raz chyba u nas w domu.
Naya Floof. Oh.
Polino.
Chabedaza. Doba.
Oh,
Bemvoy Revobi. And
O, i może teraz będzie. Zaproś na randkę. O właśnie, o to mi chodziło. Zapiszę jeszcze. I słuchajcie, widzimy się w takiej małej restauracji
G. Oh, Ponin.
tam, gdzie są zakupy.
Fabrasabe?
<laughs> Jest taka mała knajpka, restauracja.
Renea.
Postawiłam ją tam, ponieważ uważam, że wierzbowa zatoczka i w ogóle nasze otoczenie chciałabym, żeby było takie miejsko-wiejskie, czyli taka amerykańska mieścinka, gdzie takie są knajpki niewielkie i w ogóle, jak to się nazywa, Promenada Magnolii. O, i tu jest taka mała, nazywa się, o właśnie tak. I pod tą nazwą znajdziecie ją w galerii po prostu. Dobrze, dotarliśmy. Jestem tutaj pierwszy raz. Zapomniałam wejść tutaj wcześniej i zobaczyć, czy na pewno dostaniemy jedzonko, czy tu jest wszystko dobrze. No i właśnie nie bardzo jest. Nie wiadomo, czy oni dostaną jedzenie chyba, nie? Jak to jest tak mocno przy ścianie. No nic, spróbujemy. Chodźmy poprosić gdzieś o stolik, jeśli jest taka możliwość, moi drodzy, bo jeszcze nie wiem. Jest tutaj gdzieś jakiś pracownik?
Rongi.
Kto tu jest z obsługi? Szef sali, tu jest. Przyjazne powitanie. Dlaczego ty nie możesz tutaj, kochany, dojść dotąd? Wiecie co, może spróbujemy to troszeczkę edytować. Może coś mu tutaj, wiecie co, przeszkadza i dlatego tak nie może za bardzo. To jest chyba za wąsko. Więc zróbmy tutaj małe przemeblowanie. Nie mam kodu wpisanego, no to to sprzedamy w takim razie. Kurczę, dajcie mi to. Ja tu zaraz <laughs> porobię przemeblowania. Gdzie to jest? Tutaj. Miało być tak na narożniku, więc będzie narożnik, ale w trochę innym wydaniu niż miało to być. O, będzie po prostu w ten sposób. Tu trochę wyrównamy. Jest w miarę równo? No, prawie. O, teraz jest równo. I tu stolik też można... O, dosuniemy, żeby też było równiutko w miarę. W miarę równiutko, no. Myślę, że teraz nie powinno być większego problemu. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dajcie mu pracować.
Samzo. Wink, wink, Abba.
O właśnie, o to chodziło. Czyli jednak było tutaj za wąsko, więc jeśli chcielibyście taką restauracyjkę małą do siebie, to wtedy w takim razie pamiętajcie, żeby to tutaj poprawić, bo inaczej nie dostaniecie stolika. <laughs> Dalej, bo straciliśmy 2 godziny już na czekaniu na stolik.
Yelma.
Dostaniemy gdzieś na dworze, słuchajcie. Super. Który będzie nasz stolik?
Ah.
Ten tutaj. No w sumie tak przy drodze całkiem, całkiem niezły może być. Zamówimy sobie.
Fala Ferdoy.
Ospa.
Lumbe.
Jak ty się ubrałeś w ogóle? Oczywiście jakieś wino, wino, wino czerwone niech będzie dla obojga. Przystawka nie, od razu jakieś danie główne. Myślę, że pstrąga zamówi sobie Cameron. Czosnek lepiej nie. Może o, to sobie zamów Aleksander. I w międzyczasie się przebierz jeszcze na szybko, może nikt nie zauważy.
Ah.
Ubierz się. O, Cameron widać się przebrała w spódniczkę. Romantyczne.
Yibs.
Wręcz jej różę.
Thanks, Apana.
Wib Bayume. Doomba Yakalao.
Jak on to przeszedł tutaj?
Ah. Gilna Blush.
Fuma Kimba.
Cool. Kel.
Proszę, to dla ciebie. Mam nadzieję, że będzie jej się podobała ta róża.
Jim Wibsey.
Hana Zin.
Poflirtuj trochę jeszcze.
Oh. Susu.
Sul.
O, już nawet randka się w miarę udaje. Usiądź razem.
Ribbit.
I ożywioną rozmowę macie poprowadzić.
Aberi.
Dobrze, będziecie prowadzić.
Sarpavani.
Mam nadzieję, że wasza randka się uda, bo o to mi chodzi.
Una Burr. Oh. <laughs> Feringo.
Jessene Klonkas Rabana.
Bardzo flirciarski, kurczę.
Lissarak.
Filbar.
Ah, Wavine.
Bara, bara.
Ah.
Ty już myślisz o tym, typowy facet.
Sharuna in a preb. Oh. Upa.
I jeszcze jedna ożywiona rozmowa w takim razie.
Aragaba Yemfo.
I czekamy za naszym jedzonkiem, bo o to w sumie chodzi, żeby się najedli.
Sibuna Torbo Farbe.
Ty jesteś już głodny i trochę śpiący.
Floopy.
Parsheen.
No jak na ciebie dosyć późno już jest.
Aura.
Ah.
Może poflirtuj trochę jeszcze.
Udrip. Susu.
Bena Wexa? Quimba Malin.
Skeebs.
DZ Wog.
I co robią kucharze? To jedzenie dla nas? Ktoś tu niesie. O, to chyba będzie dla nas. Mam taką przynajmniej...
Quadroga.
No, jest. Przynoszą nam już naszą kolację.
Aha.
Oh.
Proszę, piękny. Ale jakość normalna, jakość normalna, więc w sumie bez szału, ale przynajmniej się najecie, nie? No to porozmawiajcie jeszcze o posiłku w takim razie. Udzielę rady, nie mam jeszcze tych interakcji. O właśnie, entuzjazmuj się posiłkiem może. 3 jakieś musimy mieć. Rozmawiaj o smaku potrawy.
Uh-huh.
Plus Quexel.
Gurgadon Imglippa.
I coś jeszcze?
<laughs>
I jeszcze raz entuzjazmu się posiłkiem i powinniśmy mieć złotą randkę. Powinno nam się wszystko udać.
Ansha Clarisoy, Dorna, Imka.
W ogóle Cameron jest nawet podobna do niego. Aha, i jeszcze była prośba o udostępnienie jej w galerii. Moi drodzy, jest ona na moim, mam w mojej galerii. Słuchajcie, żeby zobaczyć w ogóle moje udostępnione treści, kiedy wejdziecie na mój profil, czyli taka podłoga sobie, <laughs> podłoga Elis, musicie włączyć zawartość zmodyfikowaną i to jest właśnie ta rodzina. To jest pod zawartością zmodyfikowaną, mimo że tam nie ma za dużo ciuchów z modów raczej, ale jest na przykład skin czy rzęsy, to wtedy dlatego jest zawartość zmodyfikowana. Jak widzicie, nie mam zbyt dużo rzeczy na moim koncie, za bardzo nie udostępniam, ale w każdym razie to jest ta rodzina. Ona jest z galerii pobrana, tylko przeze mnie postarzona. Chyba tak, bo to była, Cameron była małą simką. Ja ją postarzyłam do młodej dorosłej. O, proszę, to jest ta rodzina. Dobra, to wracamy do naszej randki. I co, będziesz jeszcze z nią rozmawiał? Czy nie chcę dzisiaj już rozmawiać o... To jeszcze raz entuzjazmuj się posiłkiem. I będziemy mieć złotą randkę, czyli bardzo nam wyjdzie, bardzo nam się uda.
Dabishi, Arpanoid, Zeng Floof, Gaba, Sepane, Huh, Yabi Shaku.
I mamy złotą randkę, więc mogą sobie ze spokojem dokończyć jedzenie i powoli będziemy się żegnać, no bo cóż, zobaczcie, ile już czasu minęło
Ganad Fanua,
od czasu, kiedy ją zaprosiliśmy do siebie. Może pocałujemy ją na koniec? Na koniec randki?
Newmin,
Myślę, że możemy sobie na to pozwolić. Wino rozluźniło ich nastroje.
Oh.
Będą się już takie... O, pocałuj nawet się pojawiło.
CB Kinniku.
Proszę bardzo. I
Bombzoid Dimpish. Phinia Pafim.
takie na pożegnanie.
Tanabi.
Ha, ha, ha.
Sigluna.
Legenza Snu.
Dobrze, zakończymy posiłek, zapłacimy rachunek i pożegnamy się już z Cameron i uciekamy do domu. Aleksander musiałby iść już spać.
So, and a boy.
Więc obejmij ją jeszcze na koniec.
Calc.
I kończymy randkę, moi drodzy. Kończymy randkę i uciekamy do domu. Jest już grubo po północy, więc Aleksander musiałby iść spać. Ogrodem zajmie się rano, dlatego położymy go już do łóżka. I ja z wami się również żegnam. Żegnamy Aleksandra i żegnamy się. <laughs> Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, za obejrzenie... Tak, tego odcinka, tak powinno się mówić, prawda? <laughs> Chyba. Za obejrzenie go i do zobaczenia w kolejnych perypetiach Aleksandra. Dzięki, pa pa!